Co zrobić, żeby przestać, żeby zacząć reagować po angielsku, a nie po prostu tłumaczyć, bo dopóki chcemy przetłumaczyć, a nie jesteśmy dobrzy w tłumaczeniu, a nie każdy jest tak naturalnie, no to tłumaczenie będzie nas blokować, będziemy dukać, zacinać się.
Moja odpowiedź troszeczkę Cię rozczaruje, bo to jest, nie można wyodrębnić takiego konkretnego momentu, kiedy to się dzieje.
Mhm.
Trzeba zaufać procesowi, jak to się mówiło w MBA kiedyś, swego czasu, bo to jest proces i to nigdy my tego nie zauważymy. Osoba, która się uczy, nie jest w stanie tego zauważyć, ale to, co możemy zrobić, żeby to osiągnąć, czyli musimy mówić, musimy podejmować te próby i musimy wystawiać się na język, bo załóżmy sobie, uwierzmy w to, że nasz mózg między innymi został skonstruowany w celu tej komunikacji werbalnej.
Mhm.
I jest też ta teoria czarnej skrzynki, która nam mówi, że my rodzimy się już po prostu z wgranymi tutaj różnymi funkcjami, które pozwalają nam nauczyć się każdego naturalnego języka. To jest też ważne, żeby powiedzieć, że to są naturalne języki. Żaden język obcy tak naprawdę dla ludzkiego mózgu, jakiegokolwiek, dla polskiego tym bardziej, no nie jest jakąś tajemnicą, nie jest jakąś czarną magią, która byłaby poza naszym zasięgiem. Więc w ten sposób musimy sobie o tym pomyśleć. Więc jeżeli zaczniemy mówić, damy sobie szansę na popełnianie tych błędów na początku, bo zaakceptujmy to, że błędy to jest nieodzowny element tego procesu uczenia się.
No właśnie.
Bez popełnienia błędów nic się nie dzieje. Jeżeli wyrzucimy z głowy ten absurdalny strach przed ośmieszeniem się i po prostu włączymy tego wewnętrznego krytyka i będziemy też otwarci, będziemy mieć oczy i uszy otwarte na ten język autentyczny, który płynie do nas w tym XXI wieku z internetu, z książek, z możliwości kontaktów z innymi ludźmi, to sami się zdziwimy po prostu, jak zaufamy temu procesowi, jak się zanurzymy w tym języku, bo my nie tylko uczymy się w sposób taki świadomy, ale też przebywając z osobami, które mówią w tym języku, przez interakcje różne, które nawet to nie muszą być zawsze interakcje z native speakerami, ale załóżmy sobie, że na przykład z grupą Hiszpanów pracujemy w pracy.
No właśnie.
I to my uczymy się też od siebie, też słuchamy ich na przykład i jak uczymy się też języka w taki sposób no, na kursie, że poznajemy tą gramatykę, to my nabieramy trochę takiego też krytycznego myślenia, nabieramy większej wiedzy i wtedy widzimy, a że tutaj Juan nie dodał S w trzeciej osobie liczby pojedynczej w czasie present simple, prawda?
Mhm.
I wtedy, bo błędami się nie zarazimy oczywiście, to też musimy powiedzieć, ale otwieramy się na ten język i on nam się po prostu układa w głowie. Zaczynamy go słyszeć, zaczynamy go rozumieć. Tutaj ktoś się spytał, w jaki sposób nauczyć się tego rozumienia.
No właśnie.
To zaraz też powiemy, czyli jakby otwierając się na kilka kanałów, czyli słyszę i coś widzę. Ja na przykład polecam, ostatnio odkryłam coś takiego, że wchodzimy sobie na stronę Politico i możemy sobie włączyć artykuł, który mamy przed oczami, mamy tekst, możemy sobie go wysłyszeć.
Także polecam na przykład takie sytuacje, w których możemy zobaczyć tekst i go usłyszeć. Ja się paru słówek, których nie potrafiłam wcześniej wypowiedzieć, nauczyłam i wcale się tego nie wstydzę, że całe życie się uczę angielskiego, a nie znałam jakichś słówek. Znam teraz, bo wysłuchałam sobie jej na Politico. Możemy sobie włączać oczywiście nasze ulubione filmy i seriale z tym takim, z napisami i wtedy jak będziemy patrzeć i jak będziemy słuchać równocześnie, to nasz mózg nauczy się czytać ten język jak nuty po prostu.
Tutaj bym jedną jeszcze podpowiedź rzucił, bo powiedziałaś o tym oglądaniu filmów, czy na przykład graniu w gry.
Zaczniemy rozumieć. Mhm. Tak.
Tak jak mówiłaś wcześniej, nie bójmy się tego, że nie wiem, oglądamy filmy, na których dwóch pijaków tam, prawda, rozmawia w narzeczu, prawda, nie wiem, tam południowej Kalifornii. To jest ciągle angielski. Jak ja się uczyłem angielskiego, ja się uczyłem, niestety jeszcze wtedy nie było metody Colina Rose i uczyłem się metodami tradycyjnymi ze słuchawkami na uszach nie wiem ile godzin, to ja pamiętam, że chodziłem na filmy, które wtedy w kinach polskich były z napisami i tam na niektóre filmy ja na 3 dniach Kondora byłem tyle razy, że nie jestem w stanie, pobił to tylko rekord mój życiowy pobiłem Gladiatorem wiele lat później, ale to już po prostu dla przyjemności. A na 3 dni Kondora chodziłem dlatego, że tam on miał taki piękny akcent, ten Robert Redford, i zresztą potem pamiętam, jak pojechałem chciałem się nauczyć tego akcentu, jak poleciałem pierwszy raz w życiu już do Stanów, już znając dobrze angielski, to myślałem, że tam wszyscy tak będą mówić, jak Robert Redford mówi. A się okazało, jak gdy zacząłem strzelać kanały kolejne w telewizji, że takim angielskim jak ja, to tam prawie nikt nie mówił, bo wszyscy mieli akcent jakiś pakistański albo arabski, albo nie wiem, jeszcze jakiś inny.